Witam serdecznie wszystkich naszych widzów. Zapraszam na nasz kanał na YouTubie, zapraszam na naszą stronę omnitron kropka p l. Zaprzęgliśmy specjalnie dla Was sztuczną inteligencję A I, czyli maszynowe uczenie, które pomoże w doborze i zakupie w naszym sklepie wykrywaczy, ale nawet jeśli ktoś nie kupuje, może korzystać po prostu z tego ułatwienia, które wytłumaczy mu wiele rzeczy dotyczących obsługi, zakupu sprzętu, różnic między urządzeniami, pewnych informacji prawnych na temat statusu prawa w naszym kraju dotyczącego poszukiwań, historii Polski. Temat jest nieograniczony. E, oczywiście A I jest na etapie uczenia, więc będzie, pewnie będą się zdarzały jakieś śmieszne błędy i wpła-, wpadki. Możecie poprosić o zrobienie sałatki na przykład z ziemniaków, to też działa. Nie umiem na razie <laughs> tego zrobić w ten sposób, żeby to <laughs> nie działało. Natomiast urządzenie fajnie tłumaczy, korzystując z naszych danych, e, korzystając z naszych danych wsadowych, e, e, co to jest separacja, co to jest dyskryminacja, jaką sondę kupić, czym się różnią dane wykrywacze. Możecie poprosić o porównanie danych technicznych, możecie poprosić o znalezienie jakiej, jakiejś rzeczy na stronie, porównanie na przykład pinpointerów, porównanie wykrywaczy. Możecie zadawać różne inne pytania. My będziemy ten system cały czas specjalnie dla Was udoskonalać. Uważam, że taki czat, który jest na stronie, tam macie ikonkę, e, będzie pomagał Wam, e, po prostu w wielu różnych rzeczach. Nie musicie kupować, możecie zadać jakieś pytanie, to nic nie kosztuje, e, i ta sztuczna inteligencja będzie odpowiadała. Będą się zdarzały błędy, poprawiajcie ją, czyli piszcie do niej po prostu, że popełniła błąd albo podała Wam złą informację i mam nadzieję, że to będzie zapamiętywane i te algorytmy będą poprawiane. Także pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o naszym sklepie na omnitron kropka p l, to specjalnie dla Was, e, zrobiliśmy coś takiego. Korzystajcie z tej sztucznej inteligencji, tam macie taką ikonkę z logiem, e, ludzika z Omnitrona, e, klikacie w to logo i rozmawiacie tak jakby z człowiekiem. Jeśli będą jakieś błędne informacje, mówcie, że to są błędne informacje, e, tłumaczcie tej sztucznej inteligencji, ona się będzie uczyła i będzie się starała po prostu następnym razem nie popełnić takiego błędu. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling On top of the world. Flying. Get on board. We're sparkling on top of the world.